Miałeś wyjść i ściągnąć kurtkę.
Jedź, poradzę
Nie, nie, nie jadę.
Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem.
Co jest kur...
Rolka nie.
Kur... Mać!
Tyryry, ty, tyryry, ty, tyryry. Ktoś taki jak ty! Ja w dupę wsadzi dzisiaj mi! Przepraszam, streamowałem dziewięć dni, no muszę się wysza wyszaleć.
Przepraszam, pan, państwo nie zawożą na dany adres, prawda?
No nie.
Nie, a, pa, a pani jest zabierana gdzieś? Tamta, co siedzi z tyłu?
Tak.
Ale pijana, czy tak po prostu, bo poprosiła?
Naćpana i popełniła przestępstwo.
O kurde, a mogę wiedzieć jakie? Bo to jest mój...
Zabójstwo.
Co?
Do widzenia.
O Boże, kur... Masz, poje... Ja pier... Taki tacy ludzie, kur... na Nowym Świecie, ja pier...
No chuj w dupę. A, a to mała je kur... biegająca lewo, prawo, śmieć pie... To było po TikToka.
Coś, coś, jeszcze raz. Kurwa, użyj to! Używa. Kurwa, jak długo to ściągał. Kurwa, jak się wystraszyłem!
Pakę. Idą na A chyba. Jeden nam idzie. Paka nam idzie.
Dalej czekam.
A widzieliście, że Dzinold zarejestrował swój samochód na Słowacji? Niesamowite, że nie płaci podatków w naszym kraju. Jak ja wytradowałem teraz sześć bitcoinów i opier... to musiałem się z nich rozliczyć. Złodziej! Złodziej! Czyli on tam ulicę buduje, tam utrzymuje Słowaków, zamiast tu w Polsce polski podatek i polską gospodarkę rozpędzać. No i ręce mi opadły. Ręce mi opadły.
Czas przygotowania. Istotne jest, aby gotować ryż po